Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywamy drugą część. Chips Lay's Strong, limonka.
Nie limon, ano papryka chili zielona z serem.
I limonka.
Pisze tu gdzieś?
Tak.
Gdzie niby?
Tu. To jest L.
Pachu. Pachu.
Dobra, także widzowie jemy. Tu mamy nasze osi.
I ja mam nie... Ja mam lepsze, bo purpurowe.
A lepsze, bo niebieskie.
<laughs> Nie śmiej się, to jest nielegalne, tak włączę film.
No tak.
Ze zupką. Yeah. Ej, w ogóle mięso ze zupką.
Czekajcie widzowie na chwilę, musimy przerwać.
O kuźwa. O,
Jaki... Dobra widzowie, jak już jesteśmy. Chipsy ohydne. No nie ohydne, ale tak palą.
A ja z zupką.
Chyba damy te chipsy komu innemu, także siema. Do następnego i się.